Wyleciał pan z hukiem, z wprostu, z fasonem, <laughs> można powiedzieć. Też szacunek duży. Może pan jeszcze, mamy półtorej minuty o tym artykule, który pan napisał, w którym ujawnił pan, że skąd pan wie, że Adam Michnik zadzwonił do Wajdy?
A tam nie ma nazwiska Michnik, więc jakby ze względu na bezpieczeństwo procesowe Adam zadzwoni do Andrzeja i mówi: zrób coś, żeby tam, aż masz autorytet, to możesz pohamować to.
Aha. Aha. To raczej takie bardziej metafora była, czy poparta jakimiś sygnałami?
O to precyzuj, o co chodzi, bo czytelnicy mogą nie wiedzieć.
Tak. Po tym, jak postanowiono pochować prezydenta na Wawelu, prezydenta Kaczyńskiego, powstała inicjatywa, chciano to storpedować i tutaj zacytuję fragment artykułu, który właśnie pan Król napisał we Wproście. Adam chwycił zdenerwowany za telefon i zadzwonił do Andrzeja, w domyśle Wajdy, do Krakowa. Andrzej, napisz list, zdewaweluj Kaczora. Ty masz sukces z tym Katyniem, to tobie wolno, a my w gazecie cię poprzemy. No i te słowa spowodowały, że trudno odmówić racjonalności działaniu redaktora, który pokochał jak nikt inny organizacyjną funkcję prasy. Niestety poparcie było niewielkie, bo Polacy nie dorośli do poziomu wajdalizmu historii i odnosi się pan do tego, co Słonimski mówił o Wajdzie. Bardzo go też dla Słonimskiego Wajda no, był szkodnikiem po prostu.
Słonimski miał różne okresy, ale przypomniał mi się tekst, bo jestem czytelnikiem i wielbicielem Słonimskiego, jak to on atakował. Ja nawet w PRL-u do końca tego nie rozumiałem. Otóż i pojawiło się takie déjà vu. Zawsze w filmach Wajdy, i on to eksponował, nazywali to wajdalizmami. Polaków się pokazuje jako nieudaczników, inteligencja jako zapite mordy, którym ktoś musi z zewnątrz pomóc, wiadomo kto, żeby to państewko jakoś funkcjonowało i tak dalej. I on cały czas, a propos początku naszej rozmowy, wdrukowuje to w tych swoich filmach i po prostu krew mnie zalała. Kiedy rodzina Wajdów wystąpiła z apelem, żeby nie chować. Po pierwsze uważam, trzeba mieć w sobie niezwykłą pychę i butę, żeby z czymś takim wystąpić, bo nie jest to ani wybierany człowiek. Więc no, oczywiście każdy w wolności.
Mhm.
I mi się wydaje, chamstwo po prostu, tak.
Chamstwo po prostu takie. <laughs> Tak.
I mnie po prostu krew zalała. Przypomniałem sobie ten felieton i na tym zbudowałem swój felieton z kolei, chyląc czoła przed Słonimskim, który, powtarzam, miał różne okresy i w końcówce uwiódł go Michnik i był kompletnie zakochany w Michniku, ale to było z tego okresu, kiedy zwalczał właśnie tego typu, ja to nazywam po imieniu, ruskie metody niszczenia polskiego ducha, bo to były metody, tak po to to było robione. I
Ja pozwolę sobie zauważyć, że ostatnio film, który hollywoodzki Niepokonani, w oryginalnym tytule Wayback, mówiący o ucieczce ze łagrów sowieckich, <laughs> został w Wyborczej obsztorcowany z prostego faktu, że zbyt dobrze pokazano Polaka. Jakby tak, za dobrym świetle a wiadomo, że Polak to nieudacznik i generalnie takie przesłanie.
Za dobrze, tak? Za dobrym świetle. Oni przychodzą sami się. Aha.
Ja oczywiście odsyłam do oryginału, bo warto również właśnie zwrócić uwagę na język, który tam jest stosowany. Zresztą w różnych artykułach tutaj Kublik i Czuchnowicz wiodą prym zdecydowanie.
No jest zespół cyngli, którzy to robią już z oddaniem godnym lepszej sprawy.
I co po tym artykule? Napisał pan...
Oni się zwrócili do Rady Etyki Mediów. Rada Etyki Mediów oczywiście, że to jest w ogóle nieobiektywny ten felieton. Nie widziałem, wiecie państwo, obiektywnego felietonu, ale nieobiektywny jest ten felieton. Przede wszystkim zostałem oskarżony o wulgaryzmy. Mówię, no to może razem z Wyspiańskim, bo nie poleciał orzeł gówna, to napisał w Weselu Wyspiańskim.
Może chodziło o wajdaizm.
Może o Wajdalizm chodziło, że posługuje się wulgaryzmami. Na końcu napisano, że byłem chyba w bardzo złej kondycji intelektualnej, w co nie chcą wierzyć, że popełniłem taki tekst, który obraża polską inteligencję, obraża autorytety, obraża wszystkich i tak dalej. Ja przyznam, tego słowa nie nienawidzę, autorytet moralny i używam pojęcia autorytet oralny z wiadomymi skojarzeniami.
I co było potem?
No zostałem w trybie natychmiastowym wyrzucony z pracy. Wyszedłem oczywiście na głupka, bo ja się sam podłożyłem, nie miałem, po prostu to jest mój odruch taki emocjonalny. A potem dowiedziałem się, że Lis ma zająć funkcję redaktora naczelnego, no to było wiadomo, że no dwa szczupaki w tym stawie się nie zmieszczą, więc chyba skorzystano z okazji. Chciałem podkreślić, że reakcja wydawcy, szefa Point Group na ten tekst nastąpiła, on zadzwonił do mnie tydzień, cały tydzień leżał wprost w kioskach, w sobotę w południe do mnie zadzwonił, mówi, żebym zawiesił, bo są napięcia, bo do niego dzwonią i Michnik grozi mu procesem, czyli tydzień potrzebował na poinformowanie mnie, czyli przez tydzień. Zresztą sam podjął decyzję, ponieważ naczelna się obawiała, sam podjął decyzję o wydrukowaniu tego tekstu, ponieważ naczelną, która była Kasia Kozłowska, powiedziała, że znaczy miała obawy i zadzwoniła i mu przeczytała ten tekst, mu przesłała ten. Mówi, nie ma sprawy. Natomiast ja mam dzisiaj odpowiadać też między innymi za samowolne opublikowanie tekstu w tygodniku. A ja tam byłem zwykły, za samowolne opublikowanie tekstu w tygodniku.
Za co, za co?
A wiecie państwo, jak jest w gazetach, no autor przynosi tekst, a redakcja może go skrócić, wyrzucić, zawiesić, przesunąć i tak dalej. Ja nie miałem wpływu na to.
Tak. Tak. No, nasz czas dobiega końca. Chciałam wrócić do tego komentarza pod artykułem, w którym oczywiście pod pana artykułem z kolei wypowiada się chyba ta Rada Etyki Mediów. Nie, przepraszam, redakcja tygodnika Wprost.
Przeprosiny słynne, tak?
Przeprosiny, tak, samokrytyka <laughs> z rodem jak z komuny absolutnej. To po prostu tak upokarzające i tak strasznie obnażające tą cenzurę w Polsce i tą ciasnotę wolności słowa, czyli tą niewolę słowa tak naprawdę, że aż krzyczy po prostu. I kończąc komentarzem pod tym druzgocącym, po prostu żenującym komunikatem redakcji Wprostu właśnie o panu, że świetny artykuł Króla zamiast szacunku wzbudza krytykę, ale jeden z komentarzy właśnie był: poległ z honorem. To apel tutaj do państwa, że no w imię demokracji nie można pozwolić na to, żeby ludzie, którzy chcą tutaj coś zrobić i którzy mówią otwartym tekstem i żeby legli, obojętnie z honorem czy nie z honorem.
No, przykładem jest Herbert, który bardzo, bardzo wyraźnie mówi o Michniku, że jest kłamcą, oszustem i warto z niego czerpać
I
Ja chciałem dodać a propos tego tylko, że Tomasz Lis, który jest nauczycielem narodu, wychowawcą milionów, jakoś mu to nie przeszkadzało i powiem tylko Państwu, że jednego telefonu nie wykonał, żeby jakoś się zmitygować i tak dalej, bo prawdę mówiąc tak na moim trupie wszedł
przykład.
tak.
do tygodnika. Ja jako dorosły mężczyzna nie mam o to jakiegoś wielkiego żalu, nie rozdzielam szat, ale mi się wydaje, że jak ktoś ma takie pretensje, żeby być nauczycielem narodu, moralizatorem i tak dalej, no to powinien spojrzeć w lustro niekiedy, jak przy goleniu.
No, trochę jest to groźne, bo ten nauczyciel narodu ma ten naród w bardzo dużej pogardzie. Odsyłam wszystkich internautów do internetu. Są wypowiedzi właśnie Tomasza Lisa na temat widzów programów telewizyjnych.
Jest też piękny materiał, który brzmi chyba tytuł 16 manipulacji w programie Lisa, czy jakoś tak, który analizuje mniej więcej 3,5 minuty programu, wykazując, że 16 różnych sposobów manipulacji zostało zastosowane.
Dziękuję bardzo za obecność, za spotkanie, no, za to, że pan jest <laughs> tutaj w tym kraju.
Dziękuję.
Dziękuję Samuelowi i państwu za uwagę. Zapraszam za tydzień o godzinie 13 w środę.
Dziękujemy.
Dziękuję.